Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj znowu jesteśmy na Prisonie. I to, co teraz będziemy robili, to chciałem wam głębiej przedstawić yy, strefę C. Więc tak, tutaj jest respawn, wychodzi się z respawna i zielony kolor to jest strefa C, to jest takie oznaczenie. Strefa C to jest najgorsza strefa. Mm, tutaj jest zwykle najwięcej ludzi, chociaż teraz jest bardzo mało wszystkich. Ym, no. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery osoby są w grupie C. I także, bo był ten update i wszyscy pewnie update'owali. Nie umiem teraz zmienić na tak, żeby grać na Prisonie, bo nie ma wszystkich, jeszcze nie ma wszystkich modów, czy pluginów na serwer to się nazywa. Tak więc, no, to teraz wam pokażę, co tutaj się znajduje w tej strefie. Mm, a może tak, tutaj jest ładnie to opisane gdzieś. Gdzieś to było takie... Yy, o, tu. Strefa C, czyli zielona, to jest tu. To jest to? Tak. Kolor zielony oznacza strefę C. Jest to najniższa ze stref na serwerze. Yy, jest darmowy wstęp tutaj i oferuje ona podstawowe działki budowlane, czyli one są jakieś bardzo małe. Znaczy nie bardzo małe, no ale są mniejsze niż inne. Yy, trzy sposoby zarobku. To jest, tak mi się wydaje, że to jest, są yy, łowienie ryb, kopanie w kopalni tam, w tej z kamieniem i kopanie w kopalni z drewnem. Yy, dziuple mieszkalne. Dziuple mieszkalne są tylko w strefie C, nigdzie indziej nie ma. To są takie pomieszczenia trzy na trzy chyba. I yy, sklep, gdzie można sprzedawać swoje rzeczy, które wydobyliśmy, na przykład kobel, ym, żelazo, węgiel, ryby można sprzedawać, można też kupować różne rzeczy. I tak. Ym, ja już tu mam trochę ekwipunku, ja jestem w strefie A. Taka niespodzianka. <laughs> Jestem na najwyższej. I o, może zaczniemy od tutaj y, łowisko tak jakby. Tutaj y, też zapowiada się, że będzie ponownie włączone P V P na serwerze, nie wiem czy jest jeszcze. I tak, w strefie C T i w ogóle chyba we wszystkich strefach za czerwoną wełną, yy, poza ulicami wszędzie nie ma P V P. Dobra, no to wchodzimy tu. I tak, tutaj można kupić sobie wędkę za piętnaście ym, tych dolarów, czy tam piętnaście kasy, jak to tam woli mówić.
I tak, piętnaście dolarów to w przełożeniu może być piętnaście cobblestone'a. Albo chyba jeden, jedno żelazo przetopione. To mi się wydaje. Za chwilę pójdziemy do sklepu i obczaimy wszystkie ceny. I tak, tutaj można łowić, tutaj się wchodzi do takich... Yy, no. Jak to się nazywało? Nieważne. Wchodzimy do takich miejsc dla ło-, dla tych ludzi, co łowią, dla rybaków. I po prostu sobie zarzucamy wędkę i łowimy. To jest dobry sposób na ło-, jedzenie, ale też jest ciężko o to jedzenie tutaj zdobyć. Ktoś tutaj ukradł wodę. Ciężko to jedzenie, bo czasem ktoś tutaj zaskoczy, sobie połapie wasze ryby, co wyście złapali. To trochę tak bez sensu, ale ryby to też dobry sposób na zarobki. To też zaraz zobaczymy. I to jest tu chyba wszystko. Nie wolno kraść. O. Tutaj jest kopalnia publiczna pierwszego stopnia. Bo wszystkie są publiczne właściwie. Oprócz tych, co mamy działki. I tak. Yy, nie wolno stawiać piecyków. Tutaj dużo ludzi czasem tam kopie i stawia piecyki, bo niebezpiecznie jest tam w piecykarni. Tutaj jest oznaczenie, co można wydobyć w tej kopalni, czyli yy, ko-, yy, yy, kobel, yy, węgiel i żelazo. I tak. Dzisiaj jest bardzo mało ludzi. No i to się z tym wiąże, że dużo materiałów jest do zdobycia i dobry sposób, yy, dobry dzień na zarobek. Można dużo zarobić dzisiaj też. I tak, tutaj może, tutaj, nie wiem, ja tutaj zarabiałem na strefę B. Tutaj zaczynałem, w ogóle wszystko tak ogarniałem i takie tam. Nie wiem, co tu jeszcze mogę mówić. Jak kopać. Hmm. Więc o, no dużo ludzi robi tak, że tam sobie schodzi i tak kopie, kopie, kopie. I co im się natrafi, może tak gdzieś tak w randomowe miejsce se kopnie i tam akurat o! Węgiel albo żelazo. No bo co? Ja tak czasem na strefie A albo B już są diamenty, no to czasem se tak w randomowe miejsce kopnę. O proszę. No właśnie. I nagle mam tam diaksa czy coś. Też na początku, jak jest restart yy, tych kopalni, to tutaj na powierzchni możecie znaleźć yy, żelazo i kobel. Znaczy co ja gadam. Żelazo i koal. Czyli węgiel. I co? Tutaj można sobie kopać ile się chce. I tak, ja mam tutaj, może do staka już dojadę tego węgla. Może akurat coś się tu odkryje pode mną. O, proszę bardzo. Mamy żelazo. Pojadę dalej, tu może... O. No opłacalne to jest tak kopać. No czyli i tak nie ma jak zarobić inaczej prawie. Mhm.
No i jeszcze to. A, za dużo, no to tego nie biorę. Dobra. Akurat mam mało jedzenia. Ja już tam mam tak jakby darmowe jedzenie, bo w, w grupie B, w tym B, to jest już y, hodowla świni. Można sobie zabijać i one się spawnują. Tu jest piecykarnia. I tutaj można kraść. To jest chyba jedyna piecykarnia, na której da się kraść i można. I więc tak. Tutaj ja nie za często przetapiałem. Mm, nie lubię. No parę razy tam się przetopiło, jak już nie było wyjścia. I ja tutaj nie polecam przetapiać w ten sposób, że mam na przykład, przykładowo jest tutaj zamiast jednego, to mam tutaj pół staka, trzydzieści dwa. Wsadzam te pół staka, przetapiam, gościu się idzie oświecić się, wyciąga, zabiera wszystko i dziękuję i już po naszym y, tym żelazie i koniec. I na przykład nie będziemy mieli kilofa, no i jest już problem, bo musimy zaczynać z powrotem od drewnianego. I polecam właśnie przetapiać tylko po jednym. I po jednym węglu wkładać. Węgiel starcza na siedem albo osiem. Zresztą to zobaczycie. Um, więc tak, tutaj pójdę, pójdziemy, to już wszystko tutaj z tej piecykarni. Tam są crafting boxy i dużo piecyków. Y, tu jest strefa przemysłowa tak jakby. I patrzcie, ile tu jest drewna. Ludzie narzekają, że... A co to jest? Jocie, tego nie widziałem. To nowe coś jest. Wow. F- fajne. What the... A dobra, nie będę po tym chodzić. Tak spadnę. Aha. <laughs> Dobra. No tak. Fajne, fajny motyw. I wracając do kopalni drzewa. Tu jest strasznie dużo tego drzewa. Możemy se kopać. I w ogóle tego jest pełno. Najlepiej jest siekierkę wziąć oczywiście, bo takie to są katusze po prostu. Ciągle tak kopać powoli. I koniecznie weźcie sobie jakiś kilof, bo po prostu jak y, ten piszę tutaj restart na czacie, to za chwilę też piszę, że ludzie się w ścianie zabili. Tu znowu też nie można piecyków. Jak sprawdzić, jeszcze pokażę wam, ym, kiedy się jest restart. Wpisuje się ukośnik minę, team i tutaj jest y, drzewkowa. Lol.
I proszę, tutaj piszę. Następny restart za pięć minut i pięćdziesiąt pięć sekund. Restartuje się co dziesięć minut. Tak samo można wpisać... Ym, gdzieś tu się robiło spis tych kopalni. Może. O. Mine list, to macie listę wszystkich. I tak, publiczne. Tutaj jest A śniegowa z grupy. Tutaj pierwsza literka to jest która grupa. Na przykład A śniegowa, A dirtowa, choć no dirtowa, kiedyś było, zaraz. A śniegowa to jest, yy, ona nie ma śniegu, tylko kobel, kobel ma. To można kiedyś poprawić. Ym, drzewkowa to jest ta. Y, Nederakowa to jest V I P, ja nie mam V I P-a. B to jest zwykła kopalnia B, V I P stone'owa, ja nie mam V I P-a, ale to jest do V I P-ów. I kopalnia C. I na przykład tam jest kopalnia C w tej grupie i wpisujemy mine team C. I piszę już, kiedy się restartuje, żeby nie zginąć tam. No ja tutaj mam trochę takich przykładowych rzeczy, które można zdobyć w tej grupie, w, w tej strefie. I tutaj jest. Tutaj można kupić sobie co się chce, na przykład ym, wood axe, pickaxe, wood axe, pickaxe, czyli no dobra, wolę po polsku mówić. Y, tutaj crafting box, <laughs> po polsku. Y, szkło można kupić, y, można kupić siekierkę drewnianą, drewniany kilof, drewnianą łopatę. Chociaż nie wiem, po co tu jest drewniana łopata, no ale spoko, jak już i tak pasi. Ym, tutaj można kupić sobie y, pięć irona, czyli pięć żelaza za dwieście pięćdziesiąt, czyli jedno za pięćdziesiąt. Można ten coal kupić, węgiel, cobblestone, tutaj drewno i miecz. Tutaj się sprzedaje. I dużo, ja na, z początku w ogóle nie wiedziałem, jak sprzedawać, bo to w ogóle jest takie nie do ogarnięcia. Się zawsze naciskało mm, prawym przyciskiem na jakąś tabliczkę i się coś działo. A tutaj właśnie jest inaczej, trzeba nacis- uderzyć tą tabliczkę. Czyli że na przykład, patrzcie, mam cztery kobla i teraz uderzę, o, i piszę, że sprzedałem za jednego dolara jeden kobla. I tutaj mi zabrało. I teraz jak wam się nie chce tak naciskać ciągle tego, to dajecie, to jest tak by wszystko sprzedaje. Znaczy do staka pełnego. O. Już mi sprzedało. Tutaj się sprzedaje węgiel. Mm, cobblestone jest za jeden. Za jednego dolara. Tu jest y, węgiel. Tutaj węgiel jest jeden za dziesięć dolarów. Czyli skoro mam trzy, to powinno mi dodać trzydzieści. O, dodało trzydzieści. Tutaj sprzedajemy sztabki żelaza. Y, jedna kosztuje dwadzieścia pięć.
Proszę. Można sprzedać trzydzieści dwa. Jak się naciśnie dwa razy, to tysiąc sześćset, jak macie staka. Mm, tutaj się sprzedaje drewno, to jest też bardzo opłacalne, bo na przykład znajdziemy złoże drewna i tam jest jego mm, prawie dziesięć albo więcej nawet. I tutaj jedno drewno kosztuje cztery, cztery dolary. I tutaj ym, też jest dziwne to, że nie można, że to drewno się tak nie łączy, że to i to to jest to samo. Bo jakby napisali chyba, a nie wiem zresztą, nie znam się za bardzo. Ym, tutaj jest brzozowe drewno i ono tyle samo kosztuje. Ym, tutaj jeśli przerobimy na deski, to kosztuje jedna deska cztery dolary. Tutaj yy, sprzedaje się ryby. O, creeper. No. Ym, czyli jedna upieczona ryba kosztuje dwadzieścia pięć dolarów. To jest bardzo opłacalne, ale trudno zdobyć tą rybę mimo wszystko. Yy, nieupieczona ryba kosztuje piętnaście dolarów. No i to by było szyb-, wszystko z tej strefy przemysłowej. Yy, może działki też mogę wam pokazać. Działki ogólnie trudno zdobyć na tym serwerze, bo wszyscy od razu wykupują. Aha, tu są jeszcze te norki. Tam się idzie na działki, a tutaj są norki. Na serwerze też jest taka reguła, jak słyszałem, że można mieć maksymalnie dziesięć kurczaków. Można kupić sobie spawnery zwierząt yy, w-, na stronie internetowej shio kropka p l i tam można... Fuck, jak stąd wyjść? Aha. I tam można sobie dokupić, mm, nie wiem dokładnie, ale chyba pięć tych punktów takich za dwa złote. Ale nie jestem pewien. S M S-em można kupować. I potem tam spawnery są krów, yy, takich różnych. Chociaż nie kupujcie, yy, spawnerów od kurczaków, bo się nie opłaca, ponieważ niektórzy hodują kurczaki i czasem one, na przykład sobie tu gościu postawi kurczaki i tutaj będzie jakiś płotek, to jak sobie podejdziecie, to zbierzecie jajka. I tutaj, i tam były te norki, one są trzy na trzy, można stawiać co się chce. I tutaj mamy już, ym, no, działki. Tak wyglądają działki, są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć na sześć. Tak, sześć na sześć, czyli mają pole trzydzieści sześć klocków w sumie. I tutaj możemy robić co nam się chce, tylko nie można sadzić drzew, jak pisał. Gość już tu ma farmę. No, tak, no fajnie to zbudował nawet.
Ciekawe. Tutaj sobie może przetapiać, to jest tam ma skrzynki, nie można mu kraść już. Jak sobie właśnie weźmiecie, kupicie jakąś działkę, postawicie piecyk, to już nikt wam nie może tego ukraść. Możecie sobie łóżko postawić, no ale potem się będziecie tu spawnowali, a nie na spawnie. Ym. No to jeszcze. Wynajmuje się, chyba się jakoś przedłuża jeszcze działki. Nie miałem w ogóle tak, nie mieszkam nigdzie. Tylko sobie po prostu kupuję skrzynkę tam na spawnie, co już pokazywałem w pierwszym odcinku tej serii. No i to jest chyba na tyle z tej strefy. Jak zarabiać, to jest bardzo proste. Po prostu musicie zbierać cobblestone. Yy, często są też, znaczy nie aż tak bardzo często, ale są konkursy. No i są bardzo mili admini tutaj i ci helperzy, oni czasem też takie, tak dla jaj albo coś takiego robią, jakieś zawody czy coś takiego. Też wygrać można kasiorkę. Mm. O, może on coś tu przetapiał. Czasem się wam trafi też, że ktoś przetapiał i mu ukradniecie, no to możecie se sprzedać potem. No i to jest chyba wszystko. To, to byłoby na tyle z tej strefy. Także serdecznie polecam ten serwer. Jest bardzo fajny. No to wiadomo chyba. I ogólnie, jeśli ktoś czeka już, żeby była wersja jeden cztery, to mogę tyle powiedzieć, że już za, że jak wie, jaka jest lista tych pluginów na serwerze, to może sobie sprawdzić ym, na internecie, bo słyszałem gdzieś jakieś były pogłoski, że ma być znowu wersja Minecrafta. I właśnie dzisiaj jest środa i podobno miało być dzisiaj, że jakiś, jakaś maszyna wykrywająca bugi w grze. To też może być ciekawe, wszyscy znowu update'ują, update'ują grę, znowu trzeba będzie pluginy robić, wszyscy zaś będą czekali na to i to jest takie trochę bez sensu robić tak szybko te. Także dziękuję, do widzenia. Na razie.